I widzowie, teraz będę. Fi teraz filmuję, ko jak przechodzi po to, że przeszkód. Taki zbudowałam tor przeszkód, szczek poduszek. I zaczynamy. Czekajcie, bo nam tu. usypia. Dobra, to przechodzimy. Dobra, teraz idziemy tu. Idziemy, idziemy. Idziemy dalej. I koza przeszła cały tor przeszkód. Teraz widzowie, będziemy się widzieć na polu.